Odgadujemy chustę i plaster w Brawl Stars. Chustę i plaster. I plaster. To ma chustę i plaster. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chustę i plaster, chustę, plaster. Chustę, chustę, plaster. Gdzie jest chusta i plaster? Barley nie. A to dziwne. Barley nie. O, nie wiem, co kliknęłam. Dobra, nieważne. Sombrero, czerwona chusta. Poko? Dobrze. Co mamy niebieski naszyjnik, niedźwiednia, Nita. Czaszka paski. Czaszka paski? Czaszka i paski. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No naprawdę nie wiem. Penny? Nie. Karl? Nie. No kto to jest? No nie wiem. No jeszcze jeden strzał mam. Penny, aha. Aha. Dobra, karta bandaże. Tara. To musi być Tara. Gdzie jest Tara? Tara, Tara, Tara. Tara, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Tarka, tu jest Tara. I dobrze, Liza guzik. No to oczywiście to będzie ten Leon, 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 to będzie Leon. Jest Leon. O, tu jest Leon, dobra. Kolczyki broda. Kto to może mieć? No nie wiem. Nie wiem, naprawdę. Kolczyki broda. Kto tu ma brodę? Pam nie. Gena, jakiś tatuaż, bot leczniczy. Pam, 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 Pam. Bo tatuaż Pam ma i bot leczniczy. Pam, bo ma super efekt. Dlatego to Pam. Szukaj Pam. Pam, Pam, jesteś Pam. O, tu jest. Dobrze. Woreczek fioletowe włosy. Rosa? Sandy! Dobra. Fioletowa kamizelka, brązowe spodnie. Colt? Frank albo Colt? Niechcący to mi się klikło. Miałam Colt. To Frank?
Może to Brock? Nie. Spike? Maska, pas. Nie wiem. Nie wiem. Maska, pas? Chyba pas. Maska i pas. Aha. Para. Okulary i liście. Karl? Nie wiem. Bibi? Jessie? Ośmiobitowiec? Mortis? Bo? Może Bo? Okulary. Kto tu? Rosa. Słuchawki, poszarpane ubrania. To musi być Frank. No, ten, no, Colt, no. Biała koszula, róg. Co? Róg? Jaki róg? Ból? Nie. Nie wiem. Biała koszula? I róg? Nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Jestem chyba słaba w te zgadywanki. Chyba, no raczej, że jestem słaba w zgadywanki. Brock, nie wiem. Dobra, ból. Wirus maszyna. He? Nie wiem. Wirus maszyna? Okej, okej. Lampka broda. Broda lampka? Lampa? Ka. Rico? Mm-mm. Bo? Nie. Jessie? Nie. Dynamike. Dobra. Prąd plecak. Prąd plecak? Nie wiem. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Drewno, żółte okno. A no, ten pierwszy Derley czy... Nie Derley. To no. Darley. Mhm. Latarnia płaszcz. Rico? Nie. Karl? Nie wiem. O, Mortis. Serwetka, butelka. No to musi być Barley. Drewniane nogi, uśmiech.
Karl? To Darley? Darley? Nie wiem, jak się nazywa. A Tik. Różowa koszula, czarna kulka. Kulka? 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 Czarna kulka? Nie wiem, o co kaman, ale okej. Różowa koszula, czarna, dobra. Okulary, żółty hełm to Karl. I guma do żucia, fioletowe elementy to Rico. O, akurat i bo. Mój wynik to 70. No, nie jest źle. Pa!